Wiadomości sportowe. Polska organizatorem najgłośniejszego teatralno-telewizyjnego show improwizowanego. Jak podała Międzynarodowa Federacja Sportów Teatralnych i Improwizacji FSTI, zwycięzcą konkursu i jednocześnie tegorocznym gospodarzem spotkania będzie zespół Lukla Lublin. Prezes Polskiego Instytutu Improwizacji Teatralnej ogłosił oficjalny skład zbliżającego się spotkania. W ataku Szarwiło, Tomica, Hordyjewicz. Ofensywa Byrski, Bublewicz, Organista. W pomocy najsłynniejszy i najzdolniejszy aktor kabaretowy znany z kabaretu Łowcy.b Bartosz Gajda. Uroczyste otwarcie spotkania 24 marca o godzinie 20:30 w Centrum Kultury w Lublinie. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Bilety w kasie CK. Oj, będzie się działo.